Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 17 października. Do bałwochwalstwa dochodzi wtedy, gdy coś stworzonego, by wskazywać na Boga, zajmuje Jego miejsce w naszych myślach i pragnieniach serca. Te zmagania zaczęły się już na początku w ogrodzie Eden i od tej pory towarzyszą ludzkości. To, co miało nam wskazywać na Boga, zaczęło Go zastępować. To smutne konsekwencje grzechu. Grzech jest z zasady bałwochwalczy. Przez niego zaczynamy kochać coś bardziej niż Boga. Oczekujemy, że to, co Bóg stworzył, zrobi dla nas to, co zrobić może tylko Bóg. Oddajemy kontrolę w ręce stworzenia zamiast jego stwórcy. Celebrujemy świat fizyczny, zapominając o tym, który go stworzył. Uwielbiamy dar i zaniedbujemy dawcę. Zwróćmy uwagę, w jaki sposób zostało opisane nieposłuszeństwo Adama i Ewy. A gdy kobieta zobaczyła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia i że były miłe dla oczu i godne pożądania dla zdobycia mądrości, zerwała z niego owoc i jadła. Dała też mężowi swemu, który był z nią, i on też jadł. Ewa znała wyznaczone przez Boga granice. Tak, ogród był cudownym miejscem. Znajdowali w nim mnóstwo pięknych dźwięków, zapachów, widoków i smaków. Trudno sobie wyobrazić, jak wygląda stworzona przez Boga doskonałość w świecie natury, a Adam i Ewa otrzymali błogosławieństwo życia w niej. Każda wspaniała rzecz, którą Bóg stworzył, miała wskazywać im na Niego. Każde drzewo, kwiat, ptak, strumień, owoc i zwierzę miało przypominać Adamowi i Ewie o Bożym istnieniu, obecności, miłości i autorytecie. Bóg umieścił przypomnienie we wszystkim, co uczynił, tak aby Adam i Ewa pamiętali, kim On jest, kim oni są i co jest w życiu ważne. Kiedy Ewa sięgnęła po owoc, a Adam poszedł w jej ślady, nie byli wcale zdezorientowani odnośnie do tego, co im wolno. Nie byli niepewni odnośnie do tego, co Bóg im przykazał, a czego zabronił. Wiedzieli, że to drzewo było poza limitem, ale w tej jednej chwili nic ich to nie obchodziło. W chwili, gdy zanurzyli zęby w soczysty owoc, już oddali swoją miłość i poddanie serca czemuś innemu.
Miłość do Boga powinna dać im motywację i zdolność, by odmówić pokusie i uciec daleko od tego drzewa, ale w ich sercach w tym momencie panowała już miłość do czego innego. Ich serca, powołane do istnienia, by kochać Stwórcę, zostały porwane przez miłość do stworzenia. To był początek strasznej wymiany. Uwielbienie i służba Stwórcy za uwielbienie i służbę stworzeniu. Niestety do takiej wymiany od czasów ogrodu doszło na ziemi miliony razy. To wielka duchowa ludzka dysfunkcja, że pozwalamy, by stworzenie przejęło miejsce Stworzyciela w naszych sercach. Nic dziwnego, że Jezus musiał przyjść. Nic dziwnego, że Jego łaska jest tak niezbędna. Nic dziwnego, że Bóg wiedział, iż nie może nas zostawić samych sobie, lecz musi posłać Odkupiciela, który nas ocali. Dalsze rozważania i zachęta. Pierwszy list do Koryntian 10, 14, 31.